Czy będzie walka z Wardęgą?
Jak zapłacą?
Czy ogólnie jesteś otwarty na jakieś propozycje walki?
Ja jestem otwarty na propozycję walki, z tym, że sytuacja na rynku wygląda tak, że płacą dosyć dobre pieniądze, jeśli chodzi o pieniądze, tylko płacą dobre pieniądze dla osób, które nagrywają filmy, robią jakieś deale. A ja jestem osobą, która ma jakieś własne biznesy i muszę doglądać niektórych rzeczy, muszę się niektórymi rzeczami opiekować, więc czas poświęcony, czas, który musiałbym na to poświęcić i przede wszystkim jakieś zmiany w życiu, czyli nie palimy, dobrze się odżywiamy, trenujemy, chodzimy zmęczeni, radzimy sobie ogólnie ze złym samopoczuciem, bo po tych treningach nie czujesz się najlepiej.
Mhm.
Nie są rekompensowane przez te pieniądze, bo ja widzę możliwości, żeby zarobić te pieniądze w innym miejscu, a jakiejś takiej ambicji czysto sportowej na zasadzie, o, będę McGregorem, nie mam, bo zdaję sobie sprawę, że nie będę McGregorem, więc
A trenujesz obecnie teraz?
obecnie nie trenuję, ale przez ostatnie 2 lata chodziłem półtora miesiąca na treningi. Tak jakby wszystko, wiesz, było oczywiście przerwy, jakieś, nie wiem, półroczne, siedmiomiesięczne, miesięczne, ale jakby scalić te wszystkie treningi w jeden okres, to by były 3 treningi tygodniowo przez półtora miesiąca.
Okej.
To jest cały mój staż. Ale pomimo tego uważam, że mam wystarczająco duże predyspozycje, przede wszystkim mentalne.
A czyli jednak masz jakieś predyspozycje.
Mam predyspozycje mentalne do tego, żeby zniszczyć takiego człowieka jak Sylwester i pokazać mu jego miejsce w szeregu. Tak więc Wojtek, 1 000 000 złotych.
Okej. Okej.
I będę trenował sumiennie przez 2 tygodnie przed walką.
Dobra. A która twoja osobowość? Ta narcystyczna, prawda?
Ta narcystyczna, no.
Ta narcystyczna. Okej, okej.